Witam Was serdecznie, tym razem na stoisku Matrixa. Naszym gospodarzem jest Maciek. Maćku, zapytam Ciebie o system transportowy, który Matrix przygotował w tym sezonie chyba jako nowość, prawda?
Zgadza się, zgadza się. Jest to nowość na 2018 rok. Jest to system, który pasuje zarówno do koszy z nogami D25, jak i o średnicy 36 mm. Uniwersalny system transportowy do koszy Matrixa. Bardzo lekki, wytrzymały, ponieważ można na niego załadować dużo toreb z akcesoriami, wiadra z zanętami. Możemy tutaj do tego uchwytu jeszcze na sam koniec zapakować nasz pokrowiec z wędkami i w ten oto sposób przemieszczać się tym systemem, całym naszym ekwipunkiem po brzegu łowiska. Cały system po złożeniu wchodzi nam do takiej torebki.
O.
Waży on około 4-5 kg, więc nie jest to ciężkie, bardzo łatwe do złożenia. W ciągu 2-3 minut możemy mieć go złożonego i uzbrojonego w kosz.
Pokazałeś mi, Maćku, system, ale zauważyłem też u Was na stoisku parasol, którego wcześniej nie widziałem. Parasol, który nam bardzo dobrze ochroni zanęty, przynęty od deszczu, od słońca. Opowiedz nam coś o nim.
Zgadza się, jest to kolejna nowość na 2018 rok, która wyszła w naszym nowym katalogu. Parasol umożliwia zarówno ochronę naszych przynęt, czy też peletów, nawet zanęt w takich oto pojemnikach na tacce bocznej od słońca, jak również od deszczu zacinającego z boku, z którejkolwiek strony, ponieważ parasol możemy sobie regulować na dwóch płaszczyznach oraz samego możemy go łamać, samą czaszę parasola.
No właśnie, bo tutaj jest taki bardzo ciekawy system, który nam umożliwia przekręcenie tego parasola, tej czaszy, ustawienie pod kątem, w zależności od tego, gdzie tam nam, jak nam to zacina, tak?
Zgadza się. Tak jest. Musimy go popuścić sobie troszkę i już możemy nim regulować na prawo, lewo, w konkretny sposób go dokręcając i ustawić sobie go, powiedzmy, od słońca, które pada nam zza pleców, z boku, skądkolwiek.
O, super. To faktycznie bardzo wygodne, bardzo wygodne. No dobra, Maćku, ja Tobie dziękuję, a zapraszam Was na spotkanie z kimś, kogo już dobrze znacie.
Dziękujemy.
Dzięki.
A oto i zapowiadany gość, dobrze Wam znany Marcin Kostera, znany z artykułów, które pisze dla Wędkarstwo Moje Hobby, znany z filmów. Tym razem w barwach Matrixa. Marcin, jakie wędki Matrix przygotował na sezon 2018?
Pierwsza propozycja, jaka jest dla, też tak dla Ciebie, Pawle. Bardzo fajny i lekki kij, pomimo tego, że jest desygnowany do karpia, co nazwie jest Horizon Carp Feeder, 2,70 długości, ale super by się sprawdził na przykład do łowienia także małych ryb.
Aha.
Zobacz, jaki jest lekki, lekki blank.
Ja rozumiem, że to jest propozycja na te płocie, których się uczyłem łowić przy tobie.
Tak. Tak, to gdzie, tu gdzieś zabrałem się na płocie, brakowało Ci takiej wędki. Myślę, że to by byłaby super alternatywa dla Ciebie.
Tak. Bardzo leciutka, finezyjna wędeczka.
Bardzo leciutki, także masz szczytówki w komplecie, bardzo delikatne, więc na super finezyjne brania delikatne, myślę, że powinna się sprawdzić rewelacyjnie. Tu Ci dałem specjalnie 2,70, gdzie uważam, że to jest uniwersalna długość. Masz też do wyboru jeszcze 3-metrową i 3,30, gdzie uważam, że jeżeli ktoś chciałby łowić gdzieś około 30-40 metrów, wtedy może spokojnie 3-metrowy kij.
Aha.
30 cm to jest ciekawe, nie psuje tej wędki. Też jest bardzo fajna, bardzo delikatna. Myślę, że przypony poniżej 0,10 spokojnie powinny wystarczyć.
Mhm.
Ciekawą też wędką, ale to już jest taką dla ktoś, co chce daleko karpie łowić. Mamy tutaj Horizona S-klasę. Zobacz, prawie 4,5 metrowy kij.
Wow.
To myślę, że przy karpiach gdzieś, które żerują ponad 100 metrów od brzegu, takie przypadki też się zdarzają.
Mhm.
Myślę, że spokojnie dorzucimy, a nawet i sporo, sporo dalej można tym rzucić. Wędka ma do 160 gramów wyrzutu, więc naprawdę nie ma obawy o wyrzucanie.
Mhm, mhm.
Inną jeszcze ciekawą rzeczą, którą myślę, że warto pokazać, są sztyce.
Aha, no właśnie.
Bo też zauważyłem, że często wędkarze brakuje im tych paru centymetrów, żeby tą rybę podebrać.
Tak, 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 tak.
Są sztyce, które mamy nawet 5-metrowe, są 4, 5. Mamy jeszcze ciekawe sztyce. Przede wszystkim bardzo dobra jest regulacja, znaczy bardzo dobra, bardzo jest przydatna, tak? Jeżeli mamy sztycę 4-metrową, możemy sobie spokojnie Zdjąć jeden element, prawda?
Aha, no właśnie.
Ona jest...
Mamy gwint, możemy od razu założyć kosz.
Tak, mamy gwint, możemy założyć. Mamy też krótsza, bo jak sam wiesz, są łowiska, gdzie ta sztyca nie jest potrzebna taka długa, gdzieś siedzimy bardzo nisko przy wodzie.
Mhm. Lekka. Mhm.
Z regulacją uważam, że to jest bardzo, bardzo fajny pomysł.
Tak, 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 rzeczywiście, super.
Wygodne, bardzo mocna jest, solidna. Myślę, że przy karpiach nawet bez tego, nawet wskazane jest, żeby po prostu łowić tą masywniejszą, mocniejszą po prostu sztycą. To sobie zostawiamy, łowimy gdzieś ryby drobniejsze, gdzieś szybciej, gdzieś jakieś zawody. Czasem mamy brzeg bardzo niewygodny, prawda, że musisz sięgnąć tej ryby, no to wtedy oczywiście sobie dopinasz i szczerze mówiąc jednym zakupem masz dwie sztyce.
Tak, to prawda, to prawda.
Jedną masz na trudniejsze warunki, drugą możesz sobie użyć na przykład do karpiowania, gdzie no wiadomo te obciążenia są zawsze dwa razy takie.
Tak. No 4 metry to jest już odpowiednia długość. To już jest dobra długość.
Tak, ja uważam, że też jest wystarczająco. Jest też jeszcze alternatywa w postaci 5-metrowej.
Mhm.
Może już nie będziemy rozkładać, bo jest dosyć długa, ale tak samo jest, też jest, można ją skrócić, można ostatnią końcówkę zdjąć. Tak więc jest to wygodne.
Wygląda więc na to, że w ofercie Matrixa znajdziemy wędki na różne łowiska, na różne ryby
I mamy je czym podbierać.
i mamy je czym podbierać. Dzięki serdeczne, Marcin.
Dziękuję.